Z nami pan Andrzej Iwan, legenda Wisły Kraków, były reprezentant Polski, uczestnik Mistrzostw Świata, a ostatnio również komentator telewizyjny i właśnie autor biograficznego wspomnienia Spalony. Wielu młodych, początkujących piłkarzy marzy o karierze, nie o przygodzie, tak jak wielu naszych ligowców się na ten temat wypowiada, ale właśnie takiej kariery, być mistrzem Polski, być uczestnikiem wielkich imprez. Co by pan powiedział, panie Andrzeju, dla tych młodych adeptów piłki nożnej?
No bardzo dobrze, jeśli ktoś marzy o karierze, to znaczy, że ma ambicje i to jest rewelacyjna sprawa. Jeśli chce coś ktoś osiągnąć, to rzeczywiście, żeby osiągnąć, zrobić karierę, trzeba absolutnie poświęcenia i bez tego nie ma możliwości. Ja powiem tak, no akurat nie w moim roczniku, że tak powiem, może nie tak, w moich czasach, kiedy grałem w piłkę, no było wielu zawodników, naprawdę mnóstwo tych zawodników, którzy robili naprawdę kariery, choćby Zbyszek Boniek, czy Grzesiek Lato, czy Kaziu Deyna. No to wielkie nazwiska w skali nie tylko polskiej, ale światowej piłki. Być może i ja mogłem troszkę więcej osiągnąć w piłce, no ale z różnych względów tego nie zrobiłem. Natomiast młodym adeptom, no nie wiem, na tyle dużym, żeby mogli przeczytać moją książkę, to bym polecał, żeby przeczytali i wyciągnęli pewne wnioski, jak nie należy postępować właśnie, żeby cel, czyli karierę zrobić w sporcie.
No właśnie, Bochnia słynie z tego, że ma bardzo dużo zdolnej młodzieży, ale niestety ta zdolna młodzież gdzieś w jakimś momencie ginie w jakichś ligach okręgowych, A-klasach i tyle z tej młodzieży pozostaje. Z czego to wynika?
Ja bym powiedział tak, że na przykład no, Kraków jest wielokrotnie większy od Bochni, ma więcej ludzi, a też nie widzimy żadnych prawie chłopaków z Krakowa w kadrze pierwszego zespołu Wisły, nie mówiąc już o pierwszej jedenastce. Mówię, no, przyszły takie czasy, że naprawdę młodzież ma dużo więcej możliwości spędzania wolnego czasu i wybór należy do nich. No, tych chłopaków czy dziewczyny trzeba po prostu do sportu przyciągnąć. Ja bym powiedział tak, dlaczego na przykład zawodnicy z mniejszych klubów giną gdzieś w tłumie, tak jak pan powiedział, w ligach niższych, okręgowych, czy tam powiedzmy nawet do trzeciej ligi. Bo ja śmiem twierdzić, że scouting choćby krakowskich klubów nie jest na najwyższym poziomie. Dopiero zaczyna, powiedzmy, wracać do normy od czasu, kiedy Adam Nawałka skończył pracę w Wiśle jako koordynator do spraw młodzieży, ta sprawa kulała, więc śmiem twierdzić, że można użyć śmiało takiego stwierdzenia, że najciemniej jest pod latarnią, bo Wielu, wielu chłopaków było uzdolnionych w regionie, a nie trafiali jakoś oni do Wisły. Wisła zadowalała się kupowaniem średniej klasy obcokrajowców. Podobnie zresztą Cracovia, efekty widzimy. Wisła nie jest mistrzem Polski, mimo że budżet tak naprawdę się zawalił. Cracovia nie utrzymała ekstraklasy, będzie grała w pierwszej lidze, mimo że wydaje bardzo konkretne, solidne pieniądze na transfery. Więc no, warto by się było zastanowić, jak ta dalsza droga powinna wyglądać, a myślę, że ona powinna się między innymi koncentrować z początku tego scoutingu właśnie na klubach z małych miejscowości satelitarnych wobec Krakowa.
Panie Andrzeju, tak jak już wspomnieliśmy, w Pana przypadku nie mieliśmy do czynienia z przygodą z piłką, ale z karierą piłkarską. Wielu piłkarzy, kiedy już zawiesza te przysłowiowe buty na kołku, nie zawsze potrafi potem żyć bez tej piłki, bo jednak piłka była ich sensem życia. W Pana przypadku troszeczkę pokazuje Pan, w jakim kierunku można pójść. Można być komentatorem i stanowić guru dla kibiców, jak i dla sportowców, i dla dziennikarzy sportowych, jak i też być autorem bardzo interesujących wspomnień. Czy to tak płynnie u Pana wszystko przechodziło, czy to rodziło się w oporach?
No, absolutnie niepłynnie. Ja szczerze powiedziawszy właśnie jestem przykładem tego, że człowiek, który skończy uprawiać sport, nie może odnaleźć się w życiu osobistym. Ja przez kilka lat, może nawet kilkanaście, nie mogłem znaleźć swojego miejsca w życiu. Robiłem tylko i wyłącznie prawie głupie rzeczy. No w pewnym momencie, może nie refleksja, ale no, potoczyło się to wszystko inaczej. Zacząłem trochę od trenerki, no i potem jakoś tak zacząłem, współpracowałem z różnymi firmami menedżerskimi, wyszukiwałem dla nich zawodników. I okazało się, że no gdzieś tam każdy chwalił moje oko, jeśli chodzi o wytypowanie młodych talentów. No i doszło do tego, że no zacząłem również współpracę z telewizją. Najpierw to dzięki Jarkowi Krzosce byłem w telewizji polskiej, a potem już tak generalnie dłuższa przygoda dzięki Januszowi Basałajowi z telewizją Orange Sport, w której jestem już 3 lata i praktycznie ta współpraca pewnie jeszcze będzie trwała, dopóki będzie to możliwe. Bardzo się cieszę, bo no, robię to, co lubię, czyli oglądam niezliczoną ilość meczów, mogę sobie pokomentować do woli. Oczywiście moja ocena, jak i wielu zresztą ekspertów czy dziennikarzy jest subiektywna, dlatego liczę się z krytyką, ale umiem ją znosić. No, ja w życiu byłem tyle razy krytykowany, nie tylko przez najbliższych, ale również przez ludzi związanych ze sportem, że jakoś w miarę odporny jestem na tą krytykę.
No i to by było chyba tyle. No, ja myślę, że teraz jest trochę łatwiej mimo wszystko piłkarzom odnaleźć się po zakończeniu kariery, dlatego że mają, tak naprawdę jest instytucja menedżera, czego w moich czasach praktycznie jeszcze nie było, dopiero to raczkowało. I teraz można kierować karierą zawodnika, inwestować jego pieniądze i tak dalej, prowadzić go po prostu nie tylko przez życie sportowe, ale również i osobiste. I myślę, że tutaj dużo na tym mogą skorzystać właśnie młodzi piłkarze, czy ludzie, czy piłkarze, którzy kończą kariery. Byle tylko z rozmysłem i z uwagą dobierali sobie właśnie prowadzących ich menadżerów.
Spalony to chyba najgłośniejsza książka o piłkarskim życiu od czasu Kowala. Czy nie bał się pan, że ta książka może spowodować jakąś negatywną reakcję u kolegów, że zostanie pan poddany ostracyzmowi przez kolegów, że co prawda widzimy tutaj, że pan <laughs> jest z panem Markiem Motyką, więc chyba wszystko w porządku, ale czy miał pan może jakieś takie obawy, jak ta książka zostanie przyjęta?
Znaczy generalnie na pewno miałem duże obawy, ale ja uznałem, że, bo ta książka nie jest tylko, to nie jest tylko o sporcie tak naprawdę. Bardzo duża część jest o życiu i to niekoniecznie takich jaśniejszych stronach życia, również bardzo ciemne strony pokazuje. Ale no skoro zdecydowałem się taką książkę autobiograficzną napisać, to ona musiała być po prostu taka, nie inna, bo ja nie osiągnąłem aż tyle w sporcie, ile powiedzmy Zbyszek Boniek, czy Kaziu Deyna, czy inni piłkarze, choćby z drużyny Górskiego. I ja musiałem też no, wiele, wiele rzeczy takich pozasportowych i bardzo otwarcie napisać. Również oczywiście to jest spojrzenie subiektywne na niektórych, na moich przyjaciół, kumpli, na trenerów, z którymi miałem do czynienia, więc na pewno ktoś może się poczuć urażony. No ale no tak, no nie mogłem tylko i wyłącznie słodzić, skoro moje odczucia wówczas, kiedy wracam wspomnieniami do pewnych lat, one były takie, a nie inne. Ja je po prostu przytaczam. Tak choćby przykład trenera Piechniczka czy trenera Kostki. Ja nie mam żadnych pretensji do tych ludzi. Natomiast moje odczucia wówczas, kiedy no, opisywałem te czasy, no to były takie, a nie inne. Stąd liczyłem się z tym, że ktoś się może obrazić. Jak na razie no w Polsce jest tak, że jednak ci obrażeni nie mówią tego w twarz, prosto w twarz pewnych rzeczy, które mi się nie podobają, ale pewnie za plecami gdzieś tam jestem obrabiany, to jest normalne u nas. Z tym się liczyłem i no jeśli takie sytuacje będą, no to będę musiał się z nimi zmierzyć i to nie jest problem.
Ale czkawki nie ma pan w tej chwili, czyli w tej chwili chyba nie mówią o panu.
No miejmy nadzieję, że jednak ten dystans do własnej osoby u każdego którego opisałem w książce, no, będzie na tyle duży, że po prostu no, zostawiam to tak, jak to jest w tej książce po prostu.
Panie Andrzeju, mówi się, że ktoś uzdolniony, talent sam się zawsze wybroni, że zawsze wypłynie na szerokie wody, a jednak zdolna młodzież często jest, mimo że strzela 20-30 bramek, mówi, że nie idzie dalej, ponieważ są jakieś układy menedżerskie, jakieś układy przy zatrudnianiu, przy podpisywaniu kontraktów. Ile w tym jest prawdy?
No niestety sporo. Niestety sporo, bo widzimy nawet transfery niektórych klubów. No choćby ja bym wziął Cracovię. No ja nie wiem, co powoduje, że ta drużyna nie może kupić dobrych piłkarzy, albo że nawet jak przychodzi dobry piłkarz, który gdzieś tam grał dobrze, to w Cracovii zapomina, jak się gra. No niestety jest taka prawda, że wielu dyrektorów sportowych, działaczy jest powiązanych w jakiś sposób z menedżerami, również trenerzy, no ale to jest normalne, na świecie jest tak wszędzie. Tylko żeby to nie przysłaniało innych rzeczy. Ja muszę powiedzieć, że ja sam wiem na przykładzie swojego syna, który nie ma menadżera i mając bardzo dobre CV, jeśli, na poziomie powiedzmy pierwszej ligi, ma ciągle kłopoty ze znalezieniem klubu, bo albo już jest za późno, albo już mają działacze swoich piłkarzy i jakoś tak no, bez menadżera w futbolu ani rusz. Dobrze jest, jeśli ten menedżer pomaga piłkarzom, ale też nie do końca jest dobrze, jeśli szkodzi klubom, no bo tak naprawdę przede wszystkim właśnie są blokowani piłkarze, którzy nie godzą się na jakieś układy, nie chcą, na przykład nie mają menadżera, a mają umiejętności. Nie zawsze te umiejętności zostaną dostrzeżone, no bo bez pomocy menadżera w Polsce ani rusz.
I na końcu, na koniec ostatnie pytanie, które zadaliśmy również panu trenerowi Motyce. Wyjdziemy z tej grupy, czy nie wyjdziemy?
No, ja tutaj nie będę zmieniał swojego zdania wcześniejszego. Niestety jestem całym sercem, życzę drużynie polskiej, żeby wyszła z grupy. To będzie dobre dla wszystkich, dla kibiców przede wszystkim, wiadomo, dla piłkarzy, trenerów też. Ale ja byłem pesymistą od początku i no niestety uważam, że nie wyjdziemy z tej grupy.
Dlaczego?
No dlatego po prostu, że no, jesteśmy słabszą drużyną niż Rosjanie. Podejrzewam, że niż Czesi. Chociaż tak naprawdę, jeśli poszukamy jakiegoś punktu i pozytywów w grze, tak naprawdę trochę więcej niż w meczu z Grecją, która była teoretycznie najsłabszym przeciwnikiem, a nie zdołaliśmy jej pokonać i graliśmy bardzo zachowawczo w drugiej połowie, to jeśli nie poszukamy pozytywów w meczu z Rosjanami, to będę większym optymistą przed meczem z Czechami, natomiast boję się, że tak czy inaczej nie damy rady. Zbyt słabo opanowaliśmy atak pozycyjny, żeby tą grupę skończyć przynajmniej na drugim miejscu.